With this Skittles. Oh yeah. Can I try it?
No nie możesz, no przecież mama mi nie pozwala. Tylko w weekendy, nie?
I just licked it.
No nie wiem, czy możesz, no chyba nie możesz, nie?
Yummy.
No ale jak mama nie pozwala? Przecież dzisiaj nie jest weekend.
I'm gonna just lick it.
No to możesz popatrzeć, ale nie, nie wolno jeść, no.
Whoa! I just try it.
No. Hm. No, cała brudna zaraz będziesz.
Can you take it?
No to zjedz może. Mama nie będzie wiedzieć?
Mhm.
Nie powiemy jej? Nie będziemy jej mówić?
Mm-mm, nie powiedz.
A nie zobaczy, że jadłaś?
Nie.
Na pewno. A jakby zobaczyła, że zjadłaś, to co? Myślisz, żeby była zła? To nie będziemy jej mówić, dobra? Pinky promise?
Patrz na Kremla.
Co?
Ty patrz na Kremla.
Nie, włączyłem światło, żeby było widać, jaki jest cukierek, wiesz?
Co to?